Witam wszystkich bardzo serdecznie. Oto znajduję się w sztolni kopalni kwarcytu koło Szklarskiej Poręby. No i spróbuję tutaj zrobić woderowanie bez woderów. O, w takim oto stroju. Jak zawsze nieprzygotowany, ponieważ wodery sobie <laughs> w domu leżą. Zakupione. No ale na każdą wycieczkę nie zabieram ze sobą woderów, bo nigdy nie wiem, kiedy mogą się przydać. Zimna woda, ale bardzo przejrzysta. I mam nadzieję, że będzie się to wypłycać, bo jeżeli będzie szło coraz głębiej, no to niestety sobie nie pozwiedzam, bo aż nie chcę się tak bardzo moczyć. Już raz kiedyś coś takiego robiłem i woda była podobnie lodowata, ale już mi prawie że sięga do pasa. Zobaczymy, ile to jestem w stanie tutaj ujść. O, o, o. Tu jest jakby troszeczkę płyciej. Te belki się troszeczkę bujają, po których tutaj teraz idę. Ale o, po przejściu najgorszego już wyszedłem nieco wyżej. <laughs> Może nie będę całości przechodził. Zobaczymy, chyba że będzie wyjście na suche. Tutaj jest rozgałęzienie. Ale woda czyściutka, zobaczcie. Tu zrobię sobie takie panoramiczne zdjęcie. A to płytkie takie rozgałęzienie. Tamten tunelik też się tam kończy. No i tam jest te wejście, którędy wlazłem. Zaraz dostosuję światło, żeby było troszeczkę lepiej. No i pójdę jeszcze parę metrów do przodu. Buty sobie przynajmniej wypiorę. O, tu już jest całkiem płytko. Zobaczcie. Tu już tylko tyle mnie zakrywa. A tutaj, <laughs> a tam wcześniej już nogawki spodenek zamoczyłem.
<laughs> Te belki, po których idę, widzicie? O, tak one się bujają i pomimo, że tu głęboko nie jest, to obawiam się, żeby nie stąpnąć niefortunnie na coś takiego i się cały nie utopić razem z telefonem. Szkoda by było. No i tu już idę po kamieniach. Spróbuję iść trochę przy ścianie, będzie odrobinę płycej. No i proszę. Kolejne rozgałęzienia. Te krótkie, a tamto nieco dłuższe. Ok. O, i wszystko wygląda na to, że niebawem uda mi się wyjść na suche. I może nawet dojść do końca tej głównej sztolni. A może będzie drugie wejście, albo przynajmniej otwór w stropie na powierzchnię. No i tutaj leży bryła tego kwarcytu. I zwróćcie uwagę na ściany. O, tutaj ładnie widać te kwarcytowe, zaraz wam przyzumuję. Kwarcytowe bloki. Może tak dam. Takiego zooma będzie najlepiej. No i dlatego chyba się wzięła ta nazwa Szklarska Poręba, bo szkło rąbali. No jaka jest etymologia słowa Szklarska Poręba? Może właśnie stąd ta nazwa. Ale tutaj tych belek.
I tutaj mamy kolejne rozwidlenie. Te płyciutkie, tamte głębsze. Zdjęć jeszcze nie robiłem, zdjęcia będę sobie robił na powrocie. No i tutaj na tym głębszym zostały stare, przegnite belki. Zobaczcie, jak to wygląda i tam się woda leje. No a te po prostu betonowe słupki, no to widać, jak one były wykorzystywane. To była obudowa tych ścian. No i oprócz tego są jeszcze pomieszane z jakimiś tutaj podkładami kolejowymi, bo pewnie jakiś wagonik musiał urobek stąd wywozić. Och, jak ja się cieszę, że wylazłem z tej lodowatej wody. Normalnie zamraża nogi żywcem. Taka krioterapia. No i tutaj jeszcze więcej tych zmurszałych belek. Muszę uważać, bo one strasznie śliskie <laughs> i jakie miękkie. Stanąłem na jedną, to po prostu wpróchno mi się aż noga zapadła, jakbym w gówno wdepnął. No i doszedłem szczęśliwie do końca sztolni. Polecam tą atrakcję turystyczną, zwłaszcza w upały. Jak tak sobie zrobicie krioterapię tutaj w tej sztolni, to upał wam będzie niestraszny, chociaż jeszcze dojdę do końca. No i coraz bardziej tutaj jest nieciekawie, jeśli chodzi o chodzenie. Dojdę może tam do końca i uda mi się może wejść do tej bocznej odnogi. Tu jest jakiś zbudowany jakby stolik z tych belek. O, patrzcie, jak to się wszystko ładnie pruchienko. I tu jest jakaś pokrywa od czegoś. Zaraz odzoomuję. I chodnik taki, patrzcie, pozawalany. Ale biorąc pod uwagę, jakie to jest próchno, ja nie chcę, żeby pod najmniejszym dotknięciem mi te ciężkie, namoknięte belki, żeby mi się zwaliły na głowę. Także naprawdę już tam nie wchodzę. No i co mogę powiedzieć? Zapraszam do opisu. Lokalizacja będzie w opisie, a także zdjęcia w opisie tego, co mi się tutaj uda pofotografować. Dziękuję za uwagę.